Taki widok oznacza tylko jedno, jesteśmy już bliżej niż dalej. Dzisiaj zabieramy się za malowanie sufitów. Ale żeby zabrać się za to malowanie, najpierw należy wyszpachlować i wyrównać w miarę możliwości powierzchnię. Także setki w dłoń. Oczywiście te setki w dłoń. No i zaczynamy szpachlowanie. Pamiętajcie, że etap nakładania gładzi to tylko nakładanie gładzi, a nie równanie tynków do oka na poziomicy. Tam, gdzie jest to możliwe, używam noża o długości 100 cm, ale pod ręką mam też inne rozmiary. Lubię ustawić sobie światło w krytycznym miejscu i wyprowadzać na tyle, ile się da, żeby efekt końcowy był jak najlepszy. Szpachlowanie jest to dla nas chleb powszedni i tym zajmujemy się na co dzień, więc ten etap minął jak z bicza strzelił. Szlifowanko i do domu. A nie, czekaj, tu co najwyżej kawa i jazda z robotą dalej. Po zagruntowaniu zabraliśmy się za malowanie. Tak, budowlanka to zawsze jest forma jakiejś artystycznej improwizacji i nie inaczej było tutaj. Uwierzcie mi, ta konstrukcja utrzyma naprawdę wiele. Narożniki pomalowane, więc ja chwyciłem się za większy wałek i zacząłem malować powierzchnię. To było dobre miejsce na sprawdzenie farby, którą dostałem na testy. Przy malowaniu wałkiem jedną z rzeczy, na którą zwracam uwagę, to siła krycia, tak żeby maksymalnie w dwóch warstwach skończyć malowanie. I wiecie co? Nie spodziewałem się, ale już po pierwszej warstwie widziałem, że będzie dobrze, więc druga to była czysta formalność. Farba to Dulux Antyreflex. Wydawałoby się, że to już etap prawie końcowy, jednakże wpadliśmy na jeszcze jeden genialny pomysł, o którym będzie w kolejnych częściach.